Monikę Lichotę i jej inicjatywę Akademię Kobiet znam już od wielu lat. Bardzo, bardzo się lubimy i kiedy Monika e, przyszła, właściwie zadzwoniła do mnie z pomysłem na kalendarz i wsparcie Ogólnopolskiej Organizacji Kwiat Kobiecości, czyli mojej fundacji, którą założyłam, no to tak jakby to była decyzja bardzo szybka i, i, i trwała dosłownie kilka sekund i mówię tak, tak, wchodzimy w to, po prostu. A druga rzecz jest taka, no, że każde wsparcie, zarówno finansowe, jak i wsparcie medialne, czyli mówienie na temat chorób ginekologiczno-onkologicznych i puszczanie w świat, w eter informacji na ten temat i zachęcanie kobiet do tego, żeby się badały, jest dla Kwiatu Kobiecości i dla mnie bardzo ważne. Dlatego też, dlatego też jestem naprawdę bardzo szczęśliwa, że możemy wziąć udział w tym projekcie kalendarza. Dochód z tego kalendarza będzie przekazany na Kwiat Kobiecości. I tutaj, dziewczyny, w przyszłości, jak już kalendarz powstanie, będzie wydrukowany, bardzo proszę, kupcie ten wyjątkowy kalendarz, w którym biorą udział niezwykłe kobiety, bo tutaj łączy się biznes i show biznes, więc będzie Ania Dereszowska, będzie Kasia Zielińska, e, będzie Kasia Pakosińska, więc cudowne moje ambasadorki Kwiatu Kobiecości, które na rzecz tego, żeby Kwiatek mógł funkcjonować i edukować kobiety i mówić na temat profilaktyki, wzięły udział w tym cudownym kalendarzu. Przede wszystkim nie poddawać się, bo zawsze na początku są e, małe problemy. Czasami nie wiemy, jak coś zrobić. Czasami działamy bardzo intuicyjnie, przynajmniej tak było w moim przypadku. I jeżeli poczujemy flow, jeżeli poczujemy falę, to nie bać się ryzykować i wskakiwać na tą falę i po prostu płynąć do końca i każdą chwilę poświęconą swojemu biznesowi wycisnąć jak cytrynę do ostatniej kropelki, do ostatniej sekundy. No i to, co jeszcze myślę jest bardzo ważne w tym wszystkim, to systematyczność i praca. I tutaj praca dwadzieścia cztery na dobę. Niestety, jeżeli chce się w życiu coś osiągnąć, to trzeba przede wszystkim myśleć i trzeba to realizować. I jeszcze jedna ważna rzecz. Nie odkładajmy naszych marzeń na później. Marzenia są po to, żeby je spełniać. Myślę, że to jest takie clue mojej wypowiedzi.
O Jezu, cudownie. Dzisiaj w butiku Lulu de Paluza Kasi Wysockiej, no i oczywiście kreacje, piękne kreacje biznesowe i piękne kreacje wieczorowe, w których każda kobieta będzie czuła się jak milion dolarów. Także serdecznie zapraszam do Kasi. Poza tym Kasia jest, Katarzyna Wysocka jest wyjątkową osobą i wyjątkowym człowiekiem, który bardzo wspiera działania Kwiatu Kobiecości.